Czy wiecie, że sadzonki malin i jeżyn dostępne w sklepie Dr. Berry możecie sadzić cały sezon do ogrodu czy do takich donic i będą one ozdobą waszego tarasu, ogrodu, stanowiąc formę użyteczną, ale też ozdobną. I zaraz pokażę Wam taki ogród, jak można się cieszyć zdrowymi owocami przez cały sezon. Jestem dzisiaj w ogrodzie Gosi Maciak. Cześć, Gosia.
Cześć.
Powiedz wszystkim, czym się na co dzień zajmujesz?
Ja na co dzień studiuję technologię roślin leczniczych w Krakowie.
Zauważyłam, że Gosia ma nie tylko rośliny ozdobne w swoim ogrodzie, ale też użytkowe, na przykład takie piękne maliny, które są dostępne na wyciągnięcie ręki. Powiedz mi, Małgosia, czy uważasz, że to jest fajny pomysł, żeby mieć takie owoce jagodowe właściwie dostępne cały czas w sezonie, w ciągu roku?
Tak, ja uważam, że to jest świetny pomysł. Nie każdy ma dobrą ziemię pod uprawę malin, ale właśnie u mnie, jak widać, maliny są w doniczce i